Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj jest 3 dni do Sylwestra. Ja straciłem głos, ale mam tutaj pół zestawu Zombie Invasion. Każdy możliwy efekt. Piękne, piękne okoliczności przyrody, dużo śniegu, 10 stopni mrozu, a więc zaczynamy odpalanie. R3C, także zdejmuj cypelek, no i odpalamy. Hop. Powinien wyjść.
Wyjdzie, wyjdzie.
Wyjdzie?
Tak, tak. Tylko trochę poruszać muszę.
No to elegancko.
O.
O, elegancko. No i będziemy wsadzać, no i odpalać. No to aplikujemy. Dobrze, tutaj z lącikiem. Ciach. No to odpalamy pierwszą rakietkę. No i się odsuwamy na bezpieczną odległość. Odsuń się trochę. Aha. Piękny efekt na całe niebo. Następna rakieta to jest R3B. No to może mi się uda zdjąć, a może nie. Jak nie, to pomoże mi Kinga, ale udało się.
O.
Także R3B będzie jako kolejna. A jeszcze jedna, to już będzie trzecia sztuka, to R3A. Zdejmujemy cypelka, który już nie wychodzi tak łatwo, także tutaj pomoże Kinga.
Taki krzywy jakiś.
No, cypelek zdjęty, nie szkodzi, że krzywy. No to odpalamy, czyli pierwsza będzie R3B. Wkładamy i odpalamy. I uciekamy na bezpieczną odległość. No, też fajny efekt. No i trzecia rakietka R3A. Dokładnie. Piękny efekt. Następnie lecimy z rakietą R3D. Następnie będzie R2A, R2B oraz R2C. Także odpalamy po kolei. Odpalę sobie jedną sztukę. Pięknie. Może złapię ostrość, może nie. Piękna. Echo się bardzo długo utrzymuje. A już lecimy z kolejną. R2A. No, piękne są. R2B. Odsuwamy się.
No, ta była troszeczkę słabsza. Także R2C minus 10 stopni. Fajna, szybko znikła, ale fajna. A więc mamy R1B, R1C i R1F. Także po kolei najpierw wersja B. Palniczek jest, odpalamy. Ło. Największa rakieta z zestawu. Leci zdecydowanie najwyżej. Dźwięk piękny. No, efekt nawet, nawet. Ładny. R1C. Okej. Ta była piękna. No i ostatnia rakieta z zestawu. 3 dni do Sylwestra. Czuć już klimat. Jest śnieg, jest zimno. A więc wsadzamy w kija. Bardzo, bardzo krótki ląd. Odpalamy i odsuwamy się na bezpieczną odległość. Myślę, że również piękna. A więc dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale.